Dzień dobry. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa zestaw ćwiczeń, który może pomóc przy problemach z bruksizmem. Ćwiczenie pierwsze, które może Ci pomóc w problemie z bruksizmem. Starasz się mocno otworzyć usta, żeby rozciągnąć mięśnie, które są mocno napięte. Możesz sobie pomóc poprzez ruch ręką w dół, żeby mocno rozciągnąć. Utrzymuję to rozciąganie pięć do ośmiu sekund. Rozluźniam, chwila przerwy i powtarzam. Rozciągam mięśnie, utrzymuję napięcie i rozluźniam. Tak samo ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. Ćwiczenie drugie polega na przesunięciu bocznym żuchwy raz w prawo, raz w lewo. Możesz pomóc sobie ręką, czyli mocny docisk, żeby rozciągnąć tkanki, które są mocno napięte. Utrzymuję znowu pięć do ośmiu sekund, rozluźniam i mobilizuję stronę drugą. Mogę pomagać ręką, jest to dokładniejsze, jest to, daje to lepszy efekt. Ćwiczenie wykonuj w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. Ćwiczenie trzecie do rozciągnięcia mocno napiętych tkanek. Ręka mm, stabilizuje dwa obojczyki. Staram się spojrzeć do tyłu, do góry, na sufit. Mogę zrobić tak jak Ola dwoma rękami. Staram się rozciągnąć tkanki, utrzymuję to napięcie osiem do dziesięciu sekund. Później zwalniam, ucisk, chwila przerwy i powtarzam tak samo trzy razy po dziesięć powtórzeń.